Co ja mówiłam? Czekaj, bo jakoś tak wiesz. Chcę szczerze powiedzieć, jak się pracuje w ICAN. A, E, I, O, U, E! Z energią, z uśmiechem. W ICAN Institute pracuję od dziewięciu lat. Przez pierwsze lata odpowiadałam za sprzedaż rozwiązań marketingowych. Od sierpnia tego roku jestem dyrektorką wydawniczą. Ta praca daje mi taką realną, szczerą satysfakcję, ale co ważniejsze, ja widzę, że tą satysfakcję daję też moim pracownikom. ICAN przede wszystkim lubię za atmosferę. Wszyscy są bardzo energiczni, otwarci na wiedzę. Wiem, że każdy dzień jeden nie będzie podobny do drugiego. Stawia się przede wszystkim na kooperację, na współpracę i na szacunek do siebie i do klientów. To, co w ICAN jest też istotne, to charyzma i energia zarządu oraz to, że mamy płaską strukturę i każdy, naprawdę każdy może wejść do któregoś z członków zarządu i porozmawiać o swoich problemach i wyzwaniach. ICAN Institute jest firmą szkoleniową i tak naprawdę każdy tutaj wiedzę ma podaną na tacy i może z niej czerpać garściami, o ile tylko chce się rozwijać. Wydajemy magazyn M I T Sloan Management Review, który jest wydawany na licencji najlepszej uczelni na świecie. I dumna jestem z tego, że ICAN oprócz swojej działalności komercyjnej ma działalność misyjną i bardzo ściśle się jej trzyma. Chcemy naprawdę wspierać i edukować menadżerów. Pracę w ICAN poleciłabym przede wszystkim ludziom otwartym, chcącym się rozwijać. Możecie tutaj liczyć na wiele ciekawych wyzwań oraz fajną i twórczą atmosferę. Zapraszam wszystkich do ICAN. Tu naprawdę możesz się rozwinąć i zrobić karierę.